Wciąż miał wrażenie, że wszystko się źle skończy. Nawet jeśli łodzie dotrą do kontynentu, ludzie nie przyjmą elfów na swoich ziemiach. Jeśli nawet przyjmą, to jedynie by zaraz obrzucili błotem, wygnać na najgorsze ziemię, czy po prostu uśmiercić. Chciał zaoszczędzić Daseanowi zawodu, jakiego wtedy spotka. Przecież marynarze nie będą mieli gdzie wrócić, gdy tylko przekroczą granicę fal. Szedł dalej przed siebie, jak najdalej od głosu Liama, który z każdym krokiem stał się cichszy, bardziej odległy. Mimo to jeszcze parę wieści do niego dotarło. Szkodnik któregoś dnia zaproponował pewien dar, mówił sobie, który potem okazał się przekleństwem. Dzięki temu zyskali zdolność panowania nad czynami innych istot, czy to ludzi, czy drinów. A pewnie was byliby w stanie kontrolować. Trudno do końca powiedzieć, jak działa ich moc. Sami od wieków zachowują jej działanie w największym sekrecie. Podobno muszą kogoś dotknąć i patrzeć mu prosto w oczy, by móc nad nim zapanować. Nie mam jednak pewności, czy to rzeczywiście jest konieczne, by mogli przejąć władzę nad inną istotą. W każdym razie nowa umiejętność bardzo im się spodobała i nie chcieli naszej pomocy. Dasean pewnie będzie pierwszym, który spróbuje odnaleźć. Prychnął pod nosem Masean i zatrzymał się raptownie. Zdał sobie sprawę, że żadna z opowieści Liama nie będzie dla syna przestrogą, czy choćby niewielką zachętą do uważania na siebie innych. Nie, wręcz przeciwnie. Pewnie jeszcze bardziej wzmagało w nim pragnienie odnaleźć poszczególne osady, szukać najniebezpieczniejszych ludów, iść tam, gdzie każdy inny elf nigdy by się nie udał. A to wcześniej czy później zakończy się jedynie jego śmiercią i wszystkich, którzy ruszą razem z nim. Jego wzrok powędrował w kierunku, gdzie znajdowała się plaża ze statkami. Potrząsnął głową, zanim na dobre rozwinął się pomysł, jak powstrzymać marynarzy przed wyruszeniem. Zdecydowanie nie zamierzał iść przykładem Viseny, podpalać łodzie czy w inny sposób je uszkodzić. Wiedział doskonale, jak wiele pracy jego bracia i siostry włożyli w budowę konstrukcji. Nie mógł ot tak zniszczyć ich dzieła, nawet jeśli tak bardzo pragnął, by zrezygnowali z podróży, a statki przerobili na takie, które wystarczą do pływania po wodach wokół ojczyzny. My sami stwierdzili, że lepiej zostać w domu niż ruszać w drogę pełną niewiadomych. Wiedział jednak, że trudno jest przemówić do rozsądku młodych elfów, szczególnie tych, których zakorzeniło się już pragnienie przygody i spotkania ludzi.
Wrócił pamięcią do tego, jak wyglądał jego początek na Gielnie i jego marzenia. Pragnął, by razem z ludźmi i opiekunami raz na zawsze przepędzić szkodniki ze swoich ziem. Pragnął naprawić tereny za granicą, zasadzić nowe rośliny, stare wyleczyć lub w ostateczności wyciąć, by choroba nie szerzyła się dalej. Miał nadzieję, że razem z innymi jest w stanie przywrócić dawny porządek za czasów stworzenia pierwszego elfa. Jednak człowiek widocznie nie podzielał tych pragnień i któregoś dnia stwierdził, że obecność obrońcy i przyjaciela jest całkowicie zbędna. Dasean z westchnieniem szedł dalej. Przez długi czas nie tracił nadziei. Cały czas wierzył, że ludzie się opamiętają i zrozumieją swój błąd. Przypomniał sobie chłopaka, Struma, który ich wtedy ostrzegł. Doradził im, by odeszli, a wrócili do wioski dopiero, gdy mieszkańcy ochłoną i będą chcieli na spokojnie o wszystkim porozmawiać. Ale nie mogli tego czynić. Obiecali przecież ochronić człowieka nawet za cenę własnego życia. Poza tym w tym czasie elfy ufały swoim podopiecznym niemalże bezgranicznie, co stało się ich zgubą.